Cześć, siemanko, w tym naprawdę fajnym dniu. Powiem Wam, zdarzyło się coś na ogródku takiego, że sprawiło, że dostałem zastrzyk takiego kopa energii, żeby coś podziałać i zaraz idę tutaj po sekator i wszystko i zaczynam troszeczkę tutaj porządkować ten ogródek. Mianowicie, kiedy ja już sobie dałem spokój i stwierdziłem, że szans na to nie ma, pasuje i w ogóle dziękuję. Mój figowiec, dzisiaj córeczka zauważyła i przyleciała od razu mnie poinformować. Figowiec wydał owoc. No po prostu fantastycznie. I to można powiedzieć, że kiedy ja już go, no o nim powiedzmy zapomniałem w tym roku. Pojechaliśmy na wyjazd, jeden, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty. Nikt go nie podlewał, nikt się nim nie opiekował. Żył po prostu z tego, co mu tam spadło, tak? Z tego deszczu. No fakt faktem nawoziłem go z wiosny. Dostał tam troszeczkę kompostu wszystkiego, ale to mówmy się, to były znikome ilości względem tego, co powinien dostać. To udało się i pomimo tego przemarzania, tego, że podsychał troszeczkę, wydał nam ten jeden owoc i pokazał, że no musimy się nad nim jednak skupić, zrobić mu lepsze warunki i chyba po prostu dam mu większą doniczkę, nasypię mu więcej kompostu, podepniemy mu tam jeden kroplownik, wciśniemy go w linię nawadniającą i niech sobie po prostu rośnie. Ale na pewno nie będę go chował do szklarni w tym roku, bo ta szklarnia powodowała to, że on szybciej startował, potem przychodził mróz, ścinało mu te młode pędy i obsychał. Dlatego zawiniemy go w agrowłókninę w tym roku i postawimy na tarasie, tak aby nie dopuścić do tego właśnie szybkiego startu. Może to będzie lepsze rozwiązanie, a jak będzie naprawdę wszystko w porządku z nim, to zrobimy mu jakieś fajne miejsce gdzieś tam pod domem. Wykarczuję cokolwiek stamtąd i tam mu zrobię miejsce, niech sobie rośnie. Na razie to muszę umyć tą folię od basenu. Basen posprzątałem, ale jest taki nalot, coś jakby kamień. Muszę to trochę szczotką poczyścić, zmyć. No i zabrać się za ogarnianie tego ogródka, bo dostałem, no mówię, kopa energii mnóstwo, żeby coś podziałać. Żegnam się z Wami tą radosną nowiną i cześć i na razie.